Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was test paletek Szósty Zmysł od marki Pierre Rene. Podzieliłam się moimi paletkami z Magdą. Magda ostatnio wypuściła też recenzję tych chłodniejszych palet. Sobie zostawiłam te troszeczkę cieplejsze palety. Jestem ich bardzo ciekawa, ponieważ paletki wzbudzają bardzo dużo kontrowersji. Jedni z nich mówią, że jest to tańsza wersja tych paletek z Fenty, które wyszły. Inni mówią, że niezbyt zachwycają jakością. Dzisiaj postaram się to dla Was sprawdzić. Paletki składają się z 6 cieni. Każda z nich jest inna, każda z nich wygląda trochę inaczej. Ja Wam pokażę, jak one wyglądają obok siebie. Ja zostawiłam sobie chyba te najbardziej różnorodne paletki. Zdecydowanie. Magdzie niestety przypadły te, które są bardzo podobne do siebie, choć uważam, że każda z nich ma jakiś czynnik, który jest bardzo podobny do siebie. To uważam, że paletki dosyć ciekawie się prezentują, przynajmniej te kolory, które wybrałam ja. Tak to wygląda. O, w ten sposób. Pokażę Wam oczywiście swatche każdej z tych paletek, żebyście mogły zobaczyć, jak wyglądają, ponieważ jak to w odcinkach bez ściemy, zawsze prezentuję Wam swatche paletek.
When we get there, we'll throw a big feast with pina coladas, hand in hand, not out of reach, higher. Yeah, we'll be lighter, happier, and much brighter. Take the step, have no regret. I don't wanna sleep every night. I wanna light a spark in the dark. I don't wanna say I'm okay, living the same every day. Come run beside me, let's take off. Let's leave this place for another place. Come whatever may. We got nothing but time. Lean back, let me rub your back. Honey, just relax.
Maybe all we need.
Okej, swatche wyglądają bardzo obiecująco i chyba dzisiaj wykonam dwa różne makijaże oczu po to, żeby wykorzystać potencjał tych paletek jak najbardziej. Się tutaj zastanawiam, jak je ze sobą zesparować w jakimś sensie. No dobra, najpierw na tym oku pobawię się paletkami Colorado Springs oraz Ocean Sunset. Paletki te kosztują 34,99. Czy jest to dużo? Powiedziałabym, że jest to taka w miarę normalna cena. Jak na tą ilość. Są przede wszystkim bardzo poręczne. Powiedziałabym, że to zdecydowanie na wielki plus. No dobra, no to lecimy z tym tematem. W takim razie zacznę może, bo cały czas do mnie krzyczy ten fiolet. Tutaj najmocniejszy i chciałabym go użyć na pierwszej linii frontu. Dobra, no to lecimy z tym tematem, zobaczymy, jak wygląda jakość tych cieni.
Let's leave this place for another place.
Ok, przejdę teraz do tej drugiej paletki, która nazywa się Colorado Springs. I żeby przecieniować tutaj to załamanie, wejdę tym trzecim cieniem, tak on się nazywa. Cienie zdecydowanie bardzo mocno pylą, co może świadczyć o ich wysokiej pigmentacji. Zobaczymy teraz, jak cienie się ze sobą łączą.
Before I lose my mind and go insane, I don't wanna sleep every night. I wanna light a spark.
Czas na kolejny odcień, którym chciałabym tu wjechać. Jest to ten taki przygaszony łososiowy kolor.
Come run beside me, let's take off. Let's leave this place.
Ok, wezmę sobie z tej paletki Ocean Sunset ten fiolet i przyczepię tutaj na powiekę, bo błyski też trzeba sprawdzić, jak one się tutaj prezentują.
Just tell me what you need.
Ok, tylko ten cień jest bardzo przeźroczysty. W ogóle nie patrzcie na to, co się dzieje tutaj z zewnętrznym kącikiem, ponieważ ja mam dosyć duży problem z oczami, alergia mnie zaczyna dopadać. Biorę sobie ten taki czerwony cień z paletki tej drugiej i Postaram się wtłoczyć tutaj ten cień jako cień przejściowy pomiędzy tymi dwoma cieniami. Ten cień nie ma jakby takiej bazy, jest to cień, który idealnie wejdzie właśnie na fiolet, a nie na gołą powiekę.
I don't wanna sleep every night. I wanna light a
Muszę tutaj czymś to skontrastować w wewnętrznym kąciku. Sama jeszcze nie wiem, co dać na dolną powiekę, ale chyba pociągnę też tym fioletem.
Let's leave this place.
Może zrobimy tak, że dam ten żółty w wewnętrznym kąciku. Mam nadzieję, że to nie skiepści tego make-upu. Ale chce mi się takiej troszeczkę odmienności. Całkiem spoko to wygląda. Tak trochę on się rozciera do pomarańczu, ale to akurat na jego plus. Okej, myślę, że cieniowanie tego oka jest spoko, skończone. Możemy przejść do drugiego oka, poczekam, aż mi się wyciszy ten zewnętrzny kącik. Co mogę powiedzieć teraz, to to, że dobrze mi się pracowało. Cienie są delikatnie zbyt suche w swojej konsystencji, przez co może być problem na mokrych bazach. Od razu Wam mówię, warto jest odczekać albo delikatnie usztywnić bazę pudrem. Te błyski nie są tak błyszczące, jakbym myślała. Są ładne, ale mają coś takiego w sobie, co nie zachęca do ich używania. A wbrew pozorom, patrząc na tą paletkę, paletka jest taka, bym powiedziała, trochę bez życia. Już bardziej przemawia do mnie ta paleta zdecydowanie, jeśli chodzi o swoją kolorystykę, ale starałam się tutaj użyć i jednej, i drugiej paletki i taka ocena, jakbym miała powiedzieć, tych dwóch paletek 1 z 10, to dałabym ósemkę, siódemkę, ósemkę. Dobrze mi się pracuje, nic się nie dzieje, dobrze się łączą, dobrze się blendują, więc przechodzę do drugiego oka. Okej, czas przejść do drugiego oka i to jest zestawienie, które jakoś muszę ze sobą połączyć. Możecie się domyśleć, od którego koloru zacznę. Tak, zdecydowanie zacznę od... Zobaczymy, jak mi się to złączy. Zacznę od wtłaczania tej niebieskości na moją powiekę. No dobra, zobaczymy, jak uda mi się stworzyć to przejście tym cieniem jaśniejszym. Jeśli mi nie pójdzie z tej paletki, to zdecydowanie będę się posiłkować i wezmę ten trochę ciemniejszy łosoś z tej paletki. Dobra, zobaczmy, jak to się mi połączy.
I wanna stop this ongoing train.
Before I lose my
Ok, tak jak powiedziałam, chyba będę się posiłkować tym drugim odcieniem, ponieważ ten niezbyt dobrze się tutaj łączy.
spark in the dark, I don't wanna say I'm okay.
Ok, całkiem spoko mi się to złączyło. Teraz dam odrobinę NYX Glitter Primer w wewnętrznym kąciku, bo chciałabym tutaj dać połączenie. I teraz nie wiem, czy dać ten kolor, czy to złoto. I chyba dałabym to złoto.
Maybe all we need is difference. It's hard at this speed to see anything.
No, fajnie wygląda to złoto tutaj.
Tell me what you need.
Mam ochotę przyciemnić odrobinę jeszcze zewnętrzny kącik, bo chcę zobaczyć, jak się łączy najciemniejszy cień z paletki. I wezmę sobie na taką kuleczkę, to jest Jazz Up 230.
With pina coladas.
Dodam, słuchajcie, delikatną kreskę, przykleję rzęsy i wracam do Was z podsumowaniem. Ok, jestem gotowa, żeby dać Wam podsumowanie dzisiejszego dnia. Powiem tak, paletki mają swoje zdecydowane plusy i minusy. Rozumiem teraz, dlaczego mogą być one dosyć kontrowersyjne. Mają bardzo różnorodne wykończenia. I teraz omówmy odrobinę te wykończenia. Maty są bardzo fajnie napigmentowane, zarówno ten fiolet, jak i ten niebieski bardzo mi się podoba. Natomiast podczas rozcierania tych cieni one jakby trochę tracą na swojej intensywności koloru, bo nie tracą pigmentacji, tylko mam wrażenie, że podczas rozcierania ten kolor robi się troszeczkę mniej żywy niż jest tutaj w rzeczywistości. Nie miałam problemu, żeby pracować z matami. Maty są fenomenalnie napigmentowane, dają naprawdę radę i jak widać jedno oko zrobiłam w takim mega macie właśnie ze złotym wewnętrznym kącikiem, z tym turkusem, bo chciałam właśnie wykorzystać. Tak, drugie oko jest troszeczkę bardziej wycieniowane, jest użyta większa ilość kombinacji kolorystycznych i też nie miałam problemu z tymi cieniami. Jedyne, co zwróciłam uwagę, to niektóre błyski są trochę wątpliwe, ponieważ ciężko jest uzyskać jakiś mega błysk, ale również na swatchu on nie jest jakiś mega spektakularny. Nawet jeśli go dołożymy, to tego dołożenia też, jakby widzicie, nie widać w przypadku akurat tego. Natomiast już nie można tego samego powiedzieć na przykład z tej paletki, to złoto jest po prostu Wow, ono jest lekko holograficzne w pomarańcz, ma taką pomarańczową drobinkę, zdecydowanie ciepłą i jest naprawdę przepiękne to złoto, dlatego zdecydowałam się dać je w wewnętrznym kąciku i jest fenomenalne. Natomiast w tej samej paletce mamy również trzy cienie, które mają delikatne satynowe wykończenie i tutaj te cienie mogą Was, jeśli oczekujecie, że będą się mega błyszczeć, no to one są takie, bym powiedziała, mega dzienne, to jest taki mega dzienny błysk, który nie da Wam tego spektakularnego błysku. Ale co Wam próbuję powiedzieć, to to, że wykończenie w tych paletkach jest bardzo różnorodne, ale na plus, nie na minus, ponieważ myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, co do ceny, co do jakości, co do ułożenia kolorystycznego w paletkach, no to to jest na przykład kolejny minus, ponieważ jeśli decydujesz się na zakup takiej paletki, to możesz mieć teoretycznie problem, żeby wykonać nią dzienny makijaż, ponieważ użyjesz dwóch cieni i zabraknie Ci jakiegoś fajnego błysku. Użyjesz czerwonego z żółtym i na tym by się kończyła możliwość połączenia. Pamiętajcie, że dwa najgorsze w połączeniu cienie na powiece to jest właśnie taka czerwień ostra z takim fioletem, dlatego ja po to nie sięgnęłam, tylko wzięłam drugi trochę bardziej przygaszony odcień, ponieważ bałam się, że wytworzy się plama pomiędzy tymi cieniami, co jest bardzo prawdopodobne, ponieważ te dwa cienie są od razu stracone, jeśli chodzi o łączenie się ze sobą. Tak samo się dzieje w przypadku tych dwóch cieni. Gdyby w tej paletce ten cień był zastąpiony tym odcieniem, to one by się świetnie ze sobą połączyły, co widać na przykład tutaj na załączonym obrazku. Natomiast ten cień nie miał sensu bytu w połączeniu się z tym cieniem. I tak samo się dzieje z tymi dwoma cieniami. One się teoretycznie spoko złączą, bo tutaj jakby jeden na drugi wszedł, ale już ten najciemniejszy kolor miał duży problem, żeby wejść na tak intensywny niebieski kolor. Myślę, że ktoś tutaj chciał stworzyć fajny układ kolorystyczny i to jakby tutaj trochę kuleje. Pamiętajcie, że widzowie jedzą oczami. Każdy z nas je oczami. Jeśli dana paleta Was inspiruje do tego, żeby stworzyć makijaż, to ją stworzycie makijaż, ale uważam, że jeśli cienie w jednej paletce mają utrudnione zadanie w łączeniu się ze sobą, no to już następuje trochę problem. Jeśli miałabym wybrać jedną, jedyną paletkę i tu Was zaskoczę z tego wszystkiego, co Wam dzisiaj zaprezentowałam, to wybrałabym właśnie tą paletkę, ponieważ jest najbardziej uniwersalna i to jest 01 Golden River. I uważam, że brakuje tutaj takiego jednego przejściowego cienia. Gdyby ten cień nie był błyszczący, to byłaby to paletka idealna. Dlatego mówię, jeśli chodzi o układ kolorystyczny w tych paletkach, tutaj bardzo mocno to kuleje i ktoś miał tutaj pomysł, ale ten pomysł nie był praktyczny. On Zmusi Was do tego, żebyście kupiły więcej niż jedną paletkę, ponieważ nie będziecie w stanie wykonać jedną, jedyną tą paletką po prostu makijażu, który może Was zadowolić. Żeby wykonać dobre cieniowanie powieki, potrzebujemy przynajmniej 3 odcieni w macie i do tego dodajemy błyski. Gdyby tu były 3 maty i 3 błyski, to byłyby to paletki idealne i naprawdę wróżyłabym tutaj sukces. Zdecydowanie bardziej mi się podobają paletki, w których jest większość matów. Maty są naprawdę fenomenalnie napigmentowane. Rozumiem teraz, dlaczego te zdania są aż tak podzielone. Jeśli chodzi o te paletki, jedni mówią, że są takie sobie, drudzy mówią, że są... Powiem tak, ja nie mam nic co do zarzucenia jakości, jakość jest naprawdę w porządku, natomiast można było dopracować tutaj te paletki bardziej, bo one, przynajmniej te, które ja wybrałam, są różnorodne, natomiast te, co dałam Magdzie, polecam Wam serdecznie, żebyście obejrzeli sobie również na kanale Magdy pozostałe cztery paletki, to jest takie wrażenie, że te palety, które jej dałam, są takie same. Każda z nich jest praktycznie taka sama. I teraz pytanie, czy firma, która wypuszcza takie same paletki, zakłada z góry sukces tej kolorystyki, dlatego tworzy je w podobnej kombinacji kolorystycznej, czy może jest to strzał w kolano finansowy dla firmy w tym momencie, ponieważ wypuszczenie zbyt dużej ilości takich samych palet jakby zniszczy możliwość większej sprzedaży tych paletek. Ja tak uważam, dlatego że tamte paletki mają chłodną tonację i o ile chłodną tonację kupuje się rzadko, a przeważnie kupuje się ciepłe tonacje, tak uważam, tak, tamte paletki są naprawdę średnio inspirujące. Taka jest moja opinia dzisiaj w tym filmie. Mam nadzieję, że makijaże Wam się podobają. Piszcie koniecznie, co sądzicie, który makijaż według Was jest ładniejszy. Jesteś niebieski team, czy jesteś fioletowy team? Dajcie znać w komentarzach, chętnie poczytam. Dziękuję za uczestnictwo w premierze i dzisiaj przesyłam Wam gorące buziaki i do następnego. Trzymajcie się, hej!
Let's leave this place for another place. Ooh. Mm.